No nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, ludzie, co tu robić? Sytuacja bez wyjścia. No we wtorek konferencja, trenera nie ma, no co tu robić? No ten siwy przyjechał na mecz, zjadł se ogórkową, tam sobie tam chodziubał kaszę z tym klopsikami. No on się mnie pyta, jaki jest tramwaj na Piłsudskiego. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Ten dziółka, smułka. Natrzaskał jeden punkt w dwóch meczach. No przecież to nie może tak dalej być. No nie, no nie wiem, co robić. Nie, no właściwie to trzeba coś działać, trzeba coś działać. Pani Jadziu, bo my taki mieliśmy program taki, co tu się szukało tych trenerów, czy tam kogo się szukało, wie pani, coś tam? A, w komputerze mamy. No dobra, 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 dobra. Kto tu się obsługuje? Jest tu ikonka taka. No dobra, no, poszukamy trenera. Może się znajdzie, bo to program nie był taki tani, 100 tysięcy złotych żeśmy za niego dali. O, euro nawet, no, nie złote, tylko euro. No, a, to w sumie ta sama różnica, tam nie ma różnicy. Ale zobaczymy, tak? Treneiro szukamy, dobra. Co ja tu mam? Kontynent zaznacz. Kontynent. No nie, no z Azji to przez trenera nie weźmiemy, z Afryki też nie. Też nie. O, Ameryka Południowa może. No, tam Brazylia, może tam Argentyna. No dobra, niech będzie Ameryka Południowa. Wiek trenera, no młody, młody, żeby był młody, bo to teraz trzeba na młodych stawiać, to młodzi sobie dadzą radę. Trzeba na młodego dawać, niech będzie dobra. Jakieś tam te certyfikaty tutaj, Pro, UEFA, SRO, tam jakieś tutaj, o, wszystkie zaznacz, wszystkie opcje, dobra. Dobra, dobra, dobra. Oczekiwania finansowe. No, niezbyt wygórowane, no niezbyt wygórowane. Wiek to już było, młodym dajemy szansę. Kiedy chcesz zatrudnić? Za rok, za pół, za miesiąc? No natychmiast, natychmiast, no jak no za rok? No przecież ja to już muszę mieć trenera na jutro na konferencję. Dobra, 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 no to chyba wszystko, to ciach, teraz dajemy enter. Mieli, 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 no dobrze. Jezu, Fejo wyszedł mi tu. To Fejo? Nie. Nie, to nie Fejo, to taki podobny jakiś, nie? Ariel z Paragwaju. No, no z Paragwaju, no dobra, no z Paragwaju, no. No niech będzie z Paragwaju. Co to my mamy? Mamy telefon, mamy maile, nie? To nie ma co pisać, to trzeba dzwonić, bo to <coughs> Czasu nie ma. Ariel, bach, bach, bach. Dzwonimy, tak? Do Ariela, no. Ariel. Ariel? No hello, I'm calling from Poland. Ja, ŁKS Łódź, dobry klub, dobry. Tak, płacą, płacą, no, no płaczą, no płaczą i płacą, no ale płacą, płacą, płacą. Tak. Wczoraj z Miedzią przegraliśmy, no. A nie wiesz, co to Miedź, no. No, no dobra, no to nieważne. Nieważne, ale ty się pakuj, ty przyjeżdżaj, bo my tutaj ciebie potrzebujemy, no Ariel, no dawaj, no. Ej, no ty się spakować musisz. No dobra, pakuj się, tu pani Jadzia już bilety załatwia i ty masz tam jakichś asystentów, czy nie masz? Masz dwóch, no dobra, dobra, to bierz ich i przyjeżdżaj, tak? Przyjeżdżaj, zarezerwujemy bilety, trzy, no dobra, Janina jeszcze przyjedzie? A nie, to ty z Janiny dzwonisz, no dobra, bo myślałem, że to jaka twoja żona albo kto. No dobra, czyli trzy bilety. My tu mamy w sztabie 15 chyba ludzi, to tam trzech więcej, trzech mniej, to się tam nikt nie pozna. Dobra, będzie 18, no. No to przyjeżdżaj, przyjeżdżaj, przyjeżdżaj. Bierz tych asystentów, tak. Beach? Jaki? Nie, to beach nie trzeba u nas nikogo, bo to po spokojny kraj u nas. A, oni są na beach, opalają się, na plażę poszli. No, zabieraj ich, przyjeżdżaj, jutro konferencja. Ty po angielsku tam understand wszystko, wiesz, tam no, nie dasz sobie rady. Oj, to nie pomagasz, no to jak to będzie? No wiesz co, dobra, ja ci na kartce napiszę to tylko, żeby była, wiesz, presja, agresja i 200% normy, żeby było, bo był ten Smułka, to on tylko 100% normy, to nic się nie sprawdziło, to musi być 200, 200 walka musi być cały czas, tak? Dobra, ja ci to wszystko powiem, ty przyjeżdżaj, ja cię tu jutro przywitam, będzie wszystko dobrze, przyjeżdżaj. I am very happy, tak, ty też happy, przyjeżdżaj tutaj i jutro się widzimy, dobra? A, tylko wiesz co, tam się będą może pytać o tego Janka, nie? To tam u nas grał. Nie znasz go. Nie znasz go, bo wiesz co, on tu u nas to głównie samobóje strzelał, to nie, się źle kojarzy, to zaraz będzie, że coś tam, nie, no, powiedz, że tam jakiś SMS ci wysłał, coś tam, ale tam nie widziałeś go, nie miałeś czasu. No dobra, Ariel, no see you tomorrow, no. No dobra, dobra, Ariel, ale my wierzymy, pamiętaj, my wierzymy, jak to jest tam po hiszpańsku? My wierzymy, my wierzymy. Creemos, creemos, my wierzymy. Pamiętaj, Ariel, jutro się widzimy i jesteśmy. No, no, na razie, no. Ty, no fajny ten Ariel, dobra, szatan nie kogut, będzie jutro. Ja cię sunę, no ale mi się udało. Niedobry ten program, 100 tysięcy euro, no nie drogi, ale się udało, no. Dobra, ojej, ja trzeba dzwonić do tego, kurczę, teraz kierownika. Kiero, Kiero, bo ten Pirolam jeszcze jest, czy już poszedł na trening? Jest, a włosy poprawia. Niech on zostawi te włosy do mnie szybko, niech biegnie tu do góry. Tylko niech se nic nie zrobi na schodach, bo zaraz się tam ponaciąga albo co. No dobra, dobra, niech leci, dobra. Uuu, no dobrze, to dobrze, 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 tutaj jest wszystko.
Co my tu mamy dalej? O, Pirolam idzie. No, dzień dobry, Pirolam, dzień dobry. Ta, buenos dias. Ta, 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 ta. Pirolam, sprawa jest do ciebie, wiesz? Trzeba będzie tam coś zrobić jutro. Nie, jakie bramki, no gdzie ty gole będziesz strzelał? No kiedy ty gola strzeliłeś, no? No, z Tychami, ta, a to w której to epoce było? To w trzeciorzędzie, czy... No i daj spokój, Pirolam z tobą, to ten trener jutro przyjeżdża z Paragwaju, po hiszpańsku mówi. Będzie konferencja, trzeba go tam, wiesz, trochę z nim tam przetłumaczyć, jak będzie tam coś mówił, nie? Jak to nie dasz rady? To ty co, po hiszpańsku nie umiesz mówić? A, po polsku nie umiesz mówić. No tak. To Pirolam, ile ty u nas już grasz? 6 lat, no tak, siódmy rok. No i ty po polsku nie umiesz mówić? No nie umiesz, no nie umiesz. A nic nie umiesz? A kurwa mać, tylko umiesz i dziękuję, przepraszam. No nie, no Pirolam, to mi nie pomożesz w takim razie. Dobra, idź tam te włosy sobie poprawiaj, goli nie strzelaj. Tylko uważaj, trenuj, bo my cię do tej Janiny sprzedamy, a tam nie płacą. To musisz uważać, no. Wracaj tam sobie, dobra, no, no dobra, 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 dobra. Pani Jadzia, amigos, ciao, no. Pani Jadziu, jakiegoś tłumacza jeszcze na szybko trzeba hiszpańskiego, bo my tu nikt nie po angielsku nie mówi, my po hiszpańsku nie mówimy, Pirolam, no to jak to Pirolam? <clears throat> Jakiś student, czy jak tam, żeby za drogi nie był, no. To będzie dobrze, no, no, damy radę, tak, tak, tak. Dobra, no to na razie. O, jeszcze Kiero raz, jeszcze raz Kiero. Kiero, dobra, no dobra, Kiero, po treningu, wrócił Pirolam, tak? Nic nie zrobił po drodze? No dobrze, dobra. Po treningu trzech najstarszych, żeby tu przyszło, trzeba jakąś taktykę na tą kotwicę ustalić, nie? No bo przecież tam niech oni ustalą, kto podaje, kto strzela, kto tam się cofa, te strefy, nie strefy, nie? No, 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 no Treneiro, no będzie Treneiro, no ale to przecież Treneiro to dopiero za pół roku będzie wiedział, o co chodzi, nie? Na razie to on się ma przyglądać, no trzeba na ławce go trzeba posadzić w tym Kołobrzegu, tam z tym Pirolamem, niech se tam pogadają, może co tam zauważą, no nie wiem, no. No, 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 a my tu musimy tutaj się tym zająć, no. Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, Kiero, mamy trenera, będzie dobrze, no, no, trzymajcie. Trzymaj się, trzymaj się, no, na razie, cześć. Do boju ŁKS.